Dziś krótka refleksja na temat tego, dlaczego, według mnie, sukces zaczyna się tam, gdzie nam się nie chce. Pamiętasz to uczucie z dzieciństwa, kiedy trzeba było odrobić lekcję, a zeszyt do kaligrafii wyglądał jak narzędzie tortur? Albo gdy mama kazała wynieść śmieci, a ty nagle odkrywałeś w sobie ból nóg, duszności i ogólny kryzys życiowy. A może byłeś tym dzieckiem, które zawsze zapominało umyć zęby, bo i tak przecież tego nie widać. No cóż, jeśli wtedy często odpuszczałeś, to jest spora szansa, że w dorosłości prosta lista zadań w pracy potrafi powalić cię niczym maraton. Ale dlaczego? Bo i tu wchodzi nauka. Badania pokazują, że to nie IQ, nie talent, nie status społeczny decyduje o tym, kim stajemy się w dorosłości. Najlepszym predyktorem sukcesu okazała się, uwaga, umiejętność robienia rzeczy, na które nie mamy ochoty. Dunedin Study, jedno z najdłuższych badań na świecie, śledzące ludzi od narodzin aż po dorosłość, jasno pokazuje: dzieci, które nauczyły się przekraczać swoją strefę komfortu jako dorośli, radzą sobie lepiej. Nie dlatego, że miały łatwiej, ale dlatego, że właśnie miały trudniej i musiały to wytrzymać. Bo my tak naprawdę nie rodzimy się z nawykiem mycia zębów ani z pragnieniem wynoszenia śmieci. Nie ma w genach wbudowanego modułu chce mi się uczyć tabliczki mnożenia. To wszystko jest wypracowane, żmudne, codzienne, często wbrew niechciejstwu. A teraz wróćmy do współczesności. Żyjemy w świecie, w którym wszystko próbuje nas wyręczać. Edukacja idzie w stronę, żeby nie było za trudno. Nie ma ocen, prac domowych. Technologie podsuwają aplikacje, które mają za nas myśleć, liczyć kroki, przypominać o piciu wody. No a rodzice coraz częściej wyręczają dzieci we wszystkim. Podajemy im każdy posiłek pod nos, ubieramy, kąpiemy i odprowadzamy pod same drzwi szkolnej klasy. Efekt? Dorosły człowiek, który ma problem z odebraniem telefonu. Tak, wyobraźcie sobie, że są badania o unikaniu rozmów telefonicznych u młodych dorosłych. To trochę jak wychowywać dziecko w świecie trampolin. Podłoga miękka, ściany miękkie, wszystko poddane pod nos. A potem wypuścić je w realny świat, gdzie nagle okazuje się, że chodnik jest twardy, ludzie bywają nieuprzejmi, a szef nie daje medalu za samo przyjście do pracy. Właśnie Dlatego sukces w życiu rodzi się nie z wielkich przełomów, ale z małych kroków, z codziennego przeciwstawianiu się temu, że mi się nie chce. Z tego, że setki razy musiałeś odrobić lekcję, posprzątać pokój, znosić rodzicielskie najpierw obowiązki, potem przyjemności. Bo to właśnie te małe, żmudne, czasem wkurzające doświadczenia budują mięsień wytrwałości, a bez niego nie ma ani sukcesu w pracy, ani w relacjach, ani w życiu. Więc następnym razem, gdy będzie ci się totalnie nie chciało, pamiętaj, że to nie wynosisz śmieci, robisz trening charakteru i może właśnie wtedy kładziesz kolejny kamień pod swój przyszły sukces. Daj znać, co o tym sądzisz w komentarzu i do usłyszenia.